Państwo, tak jak w rundzie poprzedniej, tutaj również wybieramy Państwa gromkimi brawami zwycięzcę. I drodzy Państwo, tak jak mówiłem, po Państwa lewej stronie mamy Macieja Kiśla, po Państwa prawej stronie mamy Daniela Chmielewskiego, więc drodzy Państwo, w tej chwili tak, któremu z Państwa podoba się rysunek Macieja Kiśla? A kto z Państwa uważa, że właśnie tą rundę powinien wygrać Daniel Chmielewski? Drodzy Państwo, tak jak mówiliśmy, podejdźcie tutaj panowie, panowie, ponieważ u nas nie ma przegranych, zwycięzcą jest komiks! Więc serdecznie zapraszamy, drodzy Państwo, do nas na strefę komiksów. Dowiecie się czegoś o komiksach. Artyści są dla Was dostępni, mogą dać Wam autograf, mogą Wam coś fajnego wyrysować i zapraszamy również na prelekcję o komiksie. Tak jak wspominałem, pracę będzie można zakupić. Cała sprzedaż tych prac będzie przeznaczona na cele charytatywne, więc bardzo Państwu uprzejmie dziękujemy i zapraszamy na bitwy komiksowe już jutro. Dziękuję bardzo.
Jutro też będą Słyszałam na piwko.
Dziękuję bardzo rysownikom.
Na bitwy komiksowe.
Okej.
Może na piwko też, ale to wiesz,
Znaczy przynajmniej <laughs> tak się mówi.
Oj, piwko naprzeciwko.
Ała, ała. O Jezu,
Właśnie nie podniesie się na tej trawie.
A mnie łeb zaczął boleć.
O, świetnie.
Ten moment.